Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, tutaj ja, Zizo, a dziś pokażę wam mój nowy skład, który będę grał yy, no, dosyć długo, więc zaczynamy od bramkarza. Naszym bramkarzem Jordi Masip. Zagrałem nim już dziewiętnaście meczy, zapłaciłem za niego jedenaście tysięcy i szczerze nie żałuję w ogóle. Naprawdę jest to świetny bramkarz i za taką cenę bardzo go polecam. Lewym obrońcą zostaje Mendy osiemdziesiąt siedem. Zagrałem nim czterdzieści trzy mecze, yy, dałem mu wartownika. No i fajnie się spisuje. Pierwszym środkowym obrońcą zostaje Eder Militao z kotwicą za cztery tysiące, rozegrał dwadzieścia trzy mecze, strzelił e, jedną bramkę. E, kotwica udaje bardzo fajne staty. Drugim środkowym obrońcą jest oczywiście Nesta, jak zawsze. Świetny obrońca wysokiej klasy. Zagrał u mnie już trzysta sześćdziesiąt osiem meczy. Był już w dwóch ligach weekendowych, więc jest bardzo dobry. Prawy obrońca to Montiel, tak, Montiel. Ale wygląda nawet spoko, kupiłem go za dwa tysiące, więc jest ok. Pierwszym eśpekiem zostaje Andrea Pirlo. Tak wygląda. Zagrałem nim dwadzieścia jeden meczy, strzelił jedną bramkę, zaliczył siedem asyst. Włoch spisuje się jak najbardziej dobrze, ale no jest ok. Pan S P D to będzie nikt inny jak Sissoko. Gram nim już chwilkę, trzydzieści meczy zagrał, kupiłem go za cztery tysiące, dałem mu mocarza. No i spisuje się dobrze. Drugim środkowym pomocnikiem zostanie Carlos Tevez. Yy, trafiłem go, dwadzieścia bramek, jedna bramka, yy, dwadzieścia meczy, jedna bramka, dwie asysty, jedna żółta kartka. No, spisuje się ok, ale raczej niedługo będziemy go wymieniać na kogoś innego. Obecnie Carlos kosztuje sześćdziesiąt tysięcy. Gra mi się nim naprawdę dobrze, ale niedługo będzie zmiana.
Niedługo zejdzie on z boisk. Więc S P O zostaje oczywiście Bruno Fernandes. Zagrałem już dwadzieścia dwa mecze. No nie ma jeszcze stylu gry, ale dostanie styl gry spokojnie. Bardzo super karta. Jest po prostu świetna. dwadzieścia dwa mecze, trzy bramki, trzy asysty, jedna żółta kartka. I teraz napastnik Hernan Crespo, który już zagrał dziewięćdziesiąt siedem meczy, strzelił dziewięćdziesiąt siedem bramek, pięćdziesiąt asyst, jedna żółta kartka. Bardzo dobra karta. Warta obecnie dwieście tysięcy, więc jak ktoś ma dwieście tysięcy, po prostu opłaca się. No i najsłabszą pozycją w tym klubie, poczekajcie, pomyliłem się. Najsłabszą pozycją w tym klubie oczywiście jest ktoś, kto niedługo pójdzie na wymianę. Za niego będzie Zlatan Ibrahimowicz, a jest to oczywiście Daniel James. On gra, ale niedługo tutaj wleci właśnie Zlatan Ibrahimowicz. No i tak wygląda moja jedenastka. Yy, możecie ją oceniać w komentarzach. Ja idę teraz montować ten film. No i co? Trzymajcie się, cześć! A, jeszcze pewnie powiecie, ale jak zmieścić Zlatana? Zrobimy to tak, że Tevez niestety już nie będzie grał. Tak samo tutaj. Tutaj pójdzie Sergi Roberto. To może być nawet tak, ale ten. Tutaj pójdzie Sergi Roberto. A nie, to już wam pokażę w następnym wybieraniu składu, więc oglądajcie, komentujcie. No i życzę wam wszystkiego dobrego. A jak ktoś coś je, to smacznego. No, trzymajcie się. Cześć!